Ale wy mnie słyszycie, ale ja muszę kliknąć Q na klawiaturze, żeby mnie zobaczyli. Dobra. Ustaw się tutaj, Rudy, przy tym budynku, co nie?
Czekaj.
Przy tym budynku, co masz. Przed sobą.
No właśnie się ustawiam.
Słucham?
No ustawiam się.
No, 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 tylko w lewo odbij, Rudy. Rudy w lewo sobie odbij. Do tego budynku po lewej. Po lewej masz budynek, co nie? Przed sobą teraz, przed sobą, co nie? O, super, no. Jeszcze, jeszcze dalej, jeszcze dalej, przy budynku stań. No, jak zaczyna się budynek. No, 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 jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. O, i elegancko. No, możesz też podjechać metr. Spokojnie. I teraz jeszcze Mateo, podjedź sobie. Podjedź sobie do budynku, przed tobą jest budynek, co nie? Na równi z tym budynkiem. Na równi z tym budyneczkiem.
Okej.
No i dobra. No i dobra. I jeszcze troszeczkę możesz podjechać sobie śmiało przecież. Dobra, no i jest gitara. Jest super. No dobra, to na 19, na 9:00 jedziecie i walka. Jak się zobaczycie, to strzelajcie. Pamiętajcie, bez satelity.
Ale na ślepo też można strzelać, co?
Tak, możecie na ślepo, możecie. Tylko wtedy tracisz maskowanie. Jedziecie, śmiało. Ruszyli, moi drodzy, ruszyli! Obaj panowie mają zestaw naprawczy. Moim zdaniem lepiej byłoby mieć rację bojowy. Nie! Mateo ma, zobaczcie, mocną kawę. Oni nie zobaczą się prędko, bo to są ślepe artylerie. Jadą, jedzie, jedzie. Ta artyleria ma 160 życia. Jest pocisk na ślepo oddany. Ta artyleria ma 140. Lecą, lecą, lecą. Popcorn gotowy. Ależ emocje. Ruszyła maszyna. Jedzie Rudy, jedzie Rudy, jedzie Rudy z daleka. Jedzie Rudy, jedzie Rudy, jedzie również Mateo. Jeszcze się nie widzą. Jeszcze się nie widzą. Jest! Trafił go za zero. Co jest grane? Bez uszkodzeń. I jest walka. Nie <laughs> trafił! Obie artylerie nie trafiły. Która ładuje szybciej, proszę państwa. Rudy kontra Mateo. Szukają przestrzału. <laughs> Jest tutaj jakaś taktyka flankowania. Trafił! Rudy trafił! Mateo, pyk! Pesteczka!
Je.
Gratulacje! Ale pecha! Rudy okazał się lepszy, moi drodzy. Ustawcie się na kapie. Przy budyneczku, dobra? Słyszycie mnie? No spokojnie, tak jak ostatnio. Leo, silnik odpal! Leoś, dawaj! Jedzie Leoś, jedzie! Przy budynku, Leoś. Słucham, Leoś? W lewo, Leoś! W lewo! W lewo, Leoś!
Mam celownik na pół ekranu, o mój Boże.
Ale za daleko, Leoś! Oszukujesz! Leoś! O, dobrze. Może być. Pamiętajcie bez satelity i miejcie włączone powtórki.
Na 900 go, dobra? I możecie strzelać od razu, jak się zobaczycie. Możecie dawać blind także. 10 sekund i lecicie, co nie? 10 sekund i normalnie śmiało do przodu.
Rexos Multi, nie stresuj chłopaka 5 zł.
Dobrze, Raxos. Uwaga! Uwaga! Ruszyli! <laughs> Kibicuję się Leosiowi, ja kibicuję Leosiowi. Leoś da radę. Bestie z Wadowic tutaj. Chyba dobra załoga. Leoś ma złoty zestaw naprawczy. <clears throat> Uwaga! <laughs> Oni się nie widzą. Team Leoś. <laughs> O! Jest! Widzą się! Czekaj, zobaczymy Leosia. Zobacz, patrz Leosia, pa Leoś. Patrz, Leoś mierzy. Patrz. <laughs> Leoś mierzy. 30 sekund ładowania. Tutaj jak się nie trafi, to jest koniec już. <laughs> A ile ładuje? <clears throat> 27. Ale to przez rację i załogę może lepszą. O! Prowokuję go do strzału! Leoś? Uwaga, Leoś, zobaczcie, koncentracja. Leoś! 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 Tu jest szczelina. Tu jest szczelina, ja nie wiem, czy nie wyjmie zaraz Leosia. Ale celownik to masz mały, Leoś. Mały ma celownik. Mi się wydaje, że zaraz wyjmie Leosia chyba. O kurna! Leoś, jedziesz! Jedziesz, Leoś! Dawaj, Leoś, lecisz! Dawaj, Leoś! Dawaj, Leoś! Leoś, lecisz! Jedzie Leoś! Dawaj, Leoś! Strzelił, no jedź po niego! Leoś, kurde! Leoś, no miałeś taką okazję, on ładował!
<laughs> Leoś się zestresował. O, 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 o! O kurna! Nie! Prawie Leoś, kurde! Uwaga, jest wyścig! On jest szybszy tamten szybszy. Leoś, nice try. Ej, on go objedzie, objedzie Leosia! Objedzie Leosia! Objedzie Leosia! Leoś, kurna, objeżdża cię! Mordo! Leoś! Teraz Leoś! Nie, Leoś, kurna! <laughs> Objedzie cię! Uciekam, szybciej ładuję! On szybciej ładuje, uciekaj! Uciekam, szybciej ładuje! Leoś, jak spiernicza! Nie, teraz go trafi chyba. Trafi go teraz, kurna, jest bokiem. Oj, to wejdzie, to wejdzie. Ale zmyłka. Co robi Leoś? Ty jak porobił Leoś teraz? Nie, chyba teraz nie ucieknie już. O Boże, o Boże. Trafi teraz. No! Prawie.
GG.
Gratulacje, panie bestia, gratulacje.
GG, panowie.
<laughs> Chyba gorsza załoga. Gratulacje, gratulacje, wygrywasz, panie bestia, 7 dni konta premium. Wyślę ci w postaci kodu bonusowego.
Dzięki.